W ramach mojego P P zrobiłam kurs o inwestowaniu na giełdzie dla początkujących. Kurs jest przeznaczony dla wszystkich osób, które chciałyby zacząć swoją przygodę z giełdą i inwestowaniem.
W ramach mojego personal project wybrałam, że narys- namaluję trzy obrazy przedstawiające kobiety z różnych stron świata. Wybrałam Hiszpanię, Japonię i e, Afrykę, żeby pokazać różnorodność też w kulturze, jeśli chodzi o wygląd, ale też tradycję. Dlatego też napisałam trzy artykuły na temat e, kraju, e, tradycji i kultury tych kobiet. Wraz z rozpoczęciem projektu zaczęłam chodzić do szkoły rysunku, gdzie nauczyłam się nowych technik malarstwa i rozwinęłam przy okazji swoją pasję do malowania.
Mój projekt jest na temat różnych konstelacji i kultur w tych konstelacjach. Generalnie wybrałam sobie trzy różne kultury z całego świata. Tutaj mamy kulturę nordycką, czyli europejską, a tutaj mamy kulturę chińską, to jest kultura starochińska i mamy kulturę Navajo z Ameryki Północnej. Wybrałam z nich różne konstelacje, które wydały mi się najciekawsze, najłatwiejsze do zaznaczenia i takie, które widać najlepiej na niebie. Dorysowałam do nich ilustracje i generalnie wybrałam ten projekt, dlatego że się ogółem interesuję astronomią, astrofizyką i kosmologią. I stwierdziłam, że generalnie takie poznanie różnych kultur od strony tego, w jaki sposób postrzegają nocne niebo i w jaki sposób łączą gwiazdy, będzie bardzo ciekawe i bardzo rozwijające.
W ramach Personal Project stworzyłem e, wózek, który jest pod konkretną łódkę, pod moją łódkę Europa, klasy Europa. Do stworzenia tego projektu zainteresowała mnie właśnie moja pasja, czyli żeglarstwo, które uprawiam już od ponad sześciu lat i ten wózek będzie mi służył właśnie do mojej łódki, aby ułatwić transport.
Mój personal project polegał na tym, że robiłam gliniane naczynia e, powiązane z różnymi kulturami. E, mam turecką, afrykańską i japońską. E, jestem chyba najbardziej dumna właśnie z tej tureckiej. E, uważam, że wyszły najlepiej, szczególnie jeśli chodzi o kolory.
Ten czerwony, no naprawdę, jak, no, jak prawdziwy ogień. E, japońska niestety w pewnych momentach miałam problem, bo musiałam ją drugi raz wypalić. Glina i szkliwa to jest naprawdę loteria. Jeśli chodzi o tą afrykańską, to jak widać była robiona z innej gliny. Ta glina się nazywa szamot. To jest czerwona glina właśnie z szamotem, czyli resztkami innych glin. I może właśnie dlatego wyszła taka, no niepasująca, jak dla mnie, ale e, była, była ciężka, bo niestety nie pracowałam na kole, tylko robiłam to wszystko ręcznie, dlatego jest taka troszeczkę nierówna. No ale z tym musiałam się tak naprawdę zmierzyć, jeśli chodzi o ten personal project.